Czyli splicy, czyli ból, który pojawia się w trakcie biegania. Ból przedniej krawędzi, przedniej części piszczeli. No i najczęściej to właściwie nazywamy to MTSS, czyli Media Tibial Stress Syndrome. Jest to ból, który będzie pojawiał się w trakcie aktywności fizycznej, w trakcie biegania i będzie uspokajał się w trakcie odpoczynku. Kiedy już przestajemy biegać, kiedy położymy się, odpoczniemy, to wtedy ból będzie się zmniejszał. Bólu spodziewa się raczej w dystalnej części, dalszej części piszczeli, kiedy będziemy dotykać od zewnętrznej części. Tutaj mięsień brzuchaty, mięsień łydki i idziemy powoli do momentu, kiedy znajdujemy krawędź kości piszczelowej od wewnętrznej strony. I bólu raczej powinien znajdować się tutaj, na długości co najmniej 5 cm. Wtedy możemy mówić faktycznie o MTSS. Jeżeli ból jest bardziej zlokalizowany, może to oznaczać bardziej złamanie zmęczeniowe, bardziej lokalny problem ale on będzie też podobnie objawiał się właśnie w trakcie aktywności i później będzie uspokajał się z odpoczynkiem. Możesz się zastanawiać, co z tym zrobić. Oczywiście najlepiej jest skonsultować się ze specjalistą i potwierdzić, czy to na pewno jest właśnie shin splits. E, powinieneś też odpocząć lub zmienić technikę biegu, bo może być tak, że odpowiednia zmiana będzie zmniejszy na tyle ból, że będziesz w stanie już jeszcze biegać, ale nie będziesz pogarszać tego stanu. Ogólnie insplicy to jest bardzo często dolegliwość, którą próbujemy przeczekać, licząc na to, że się zagoi. Ciągle biegamy, cały czas podrażniamy tą okolicę, no i niestety może to doprowadzić do pogorszenia. Dlatego warto dosyć wcześnie skonsultować się ze specjalistą no i zacząć działać. Odpoczynek jest świetnym pomysłem. E, modyfikacja techniki biegu, modyfikacja obciążeń właśnie w trakcie biegania, też jest świetnym pomysłem. Ale możesz zrobić też różne ćwiczenia, które zaraz pokażę. To jest przykładowy zestaw ćwiczeń. Zacznij od unoszenia palców, opierając się o ścianę. Możesz dodać jakieś podwyższenie, tak żeby zwiększyć zakres ruchu. W tych dwóch ćwiczeniach nie możesz czuć żadnego bólu z przodu piszczeli. Oczywiście warto dorzucić też wzmacnianie łydek w jak największym zakresie ruchu, dlatego zaczynamy na podwyższeniu. Oprócz tego potrzebujemy wzmocnić biodro. No, i całą kończynę dolną, dlatego wejścia na stopień. Inna wersja wejścia na palce, bardziej dla mięśnia płaszczkowego. I bezpośrednie wzmacnianie odwodzicieli biodra w leżeniu na boku. Bardzo prosta wersja. Ważne, żeby utrzymywać prostą nogę. Jeżeli biegasz i mocno zadzierasz palce do góry, spróbuj takiego prostego drilla biegowego, gdzie starasz się lądować bardziej na śród stopień. To nie znaczy jeszcze, że musisz zmieniać technikę biegu, ale samo ćwiczenie jest cenne.